Zorganizowaliśmy to wydarzenie dla naszych studentów, absolwentów e, oraz dla uczniów szkół ponadpodstawowych, e, aby mieli możliwość zapoznania się z możliwymi ścieżkami kariery w branży I T. Mają też em, uczestnicy wydarzenia możliwość bezpośredniego kontaktu z pracodawcami, zapoznania się z ofertami e, pracy, praktyk e, i staży, które właśnie nasi wystawcy oferują.
Przyszłość będzie bardzo ciekawa, e, szczególnie dla tych, którzy są ambitni, chcą się uczyć nowych rzeczy, są ciekawi świata i chcą ten świat zmieniać. Będzie e, z tego tytułu niesamowicie wiele możliwości. Sztuczna inteligencja, ale już nie tylko, bo podróże kosmiczne i robotyka to już nie jest taka e, melodia przyszłości, ale melodia nadchodzących kilku lat.
W Centralnym Biurze Zwalczania Cyberprzestępczości e, bardzo mile widziane są kompetencje takie bardzo szeroko pojęte cyfrowe, czyli wszelkiego rodzaju znajomość informatyczne, teleinformatyczne, te umiejętności związane z takim wykształceniem stricte technicznym, e, może umiejętności osintowe, e, może umiejętności analityczne. To są takiego rodzaju kompetencje, które u nas są bardzo cenione i takich właśnie specjalistów też szukamy, ponieważ te możliwości, które dajemy, środowisko, w którym dajemy tą możliwość pełnienia służby, ono jest środowiskiem nowoczesnym, współczesnym, pracującym na najnowszych e, zdobyczach techniki, narzędziach technicznych, programach, aplikacjach. I żeby móc je zgrabnie y, obsługiwać, no tą wiedzą fajnie by było, gdyby można było się też wylegitymować.
Uważam, że cyberbezpieczeństwo jest teraz jednym z najważniejszych w ogóle kwestii e, na świecie, no bo praktycznie infrastruktura krytyczna naszego kraju, e, w ogóle krajów na świecie jest oparta o systemy informatyczne, no i e, wydaje się, że czasem łatwiej by było przeprowadzić może tą taką, ten atak cybernetyczny, wojnę hybrydową jakąś, odciąć kogoś od, nie wiem, energetyki, prądu poprzez atak cybernetyczny, niż niż tą taką wojnę frontową, którą widzimy gdzieś tam po naszej wschodniej granicy. I to może zdecydowanie bardziej uszkodzić, sparaliżować, nie wiem, jakieś systemy właśnie, e, no, naszą infrastrukturę krytyczną, tak?
Młody człowiek przy wyborze swojej kariery już nie powinien myśleć tylko o technologii samej w sobie, czy języku programowania, czy narzędzi, które, w których chciałby się specjalizować, a powinien myśleć o dziedzinach i domenach, które za pomocą tych narzędzi, za pomocą technologii może zmieniać, może transformować. Bo dzisiaj dzięki sztucznej inteligencji, dzięki agentom A I możemy zwielokrotnić swoje możliwości i możemy myśleć coraz bardziej ambitnie o rozwiązywaniu problemów, Więc dzięki temu, e, dzięki temu szerokiemu spojrzeniu e, i takim ambicjom możemy osiągnąć bardzo wiele.
Ciężko jest to doświadczenie zdobyć, dlatego uważam, że studia, które oferują kierunek cyberbezpieczeństwa, które dadzą jakieś takie fundamenty, jakieś takie podstawy, ten, ten, ten też wpis takiej atrakcyjności w C V, że, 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 że coś tam z tym cyberbezpieczeństwem robimy, jest bardzo ważny. Uważam, że tutaj, żeby w ogóle móc być moim zdaniem inżynierem z cyberbezpieczeństwa, no to też, y, y, trzeba mieć też jakieś na przykład podstawy sieciowe, trzeba znać systemy operacyjne, tak? Więc to, to jest trochę, to jest trochę tak jak na tym memie, gdzie ktoś chce przeskoczyć od razu trzy schodki, tak? A trzeba jednak wiedzieć trochę routingu, trochę sieci komputerowych, po-, pokonfigurowanie polityk i dopiero później można się zabierać za to cyberbezpieczeństwo, tak? Jeśli na przykład mówimy o firewallach.
Kariera w I T dzisiaj to dość skomplikowany temat, bo fajnie jest pamiętać o tym, aby w życiu robić to, co da nam satysfakcję, prawda? Więc oprócz technologii trzeba jeszcze tak naprawdę dowiedzieć się, zapytać siebie, co chcielibyśmy w życiu robić i na tej podstawie zdobywać nowe kompetencje. Pamiętajmy, praca może być również przyjemnością.